Szukasz taniego sklepu z grami? Zobacz stronę g2a.com. Siemano, siemano, jestem Vertez, witajcie w kolejnym odcinku z symulatora Ziomeczka 3. Widziałem, że wam się poprzedni odcinek spodobał, także lecimy jak najbardziej dalej. Jesteśmy tutaj w więzieniu. Widziałem, że pisaliście mi komentarze i to nie jeden, a więcej, żebym kupił nóż za dychę, a ja mam tutaj piątkę. Także nic tutaj zbytnio nie zrobię, słuchajcie, postanowiłem, że zgliczuję grę trochę. Tutaj, tak ekran tutaj tak się telepie. O! I uciekliśmy z więzienia, słuchajcie. <laughs> Właśnie tak, słuchajcie. Tak wygląda ucieczka z więzienia. Travel to your friend. Dobra, musimy pojechać do przyjaciela. O! O! Nie mogę fury zarąbać. Dobra, słuchajcie, lecimy do kumpla, lecimy do kumpla. Oczywiście, jeśli wam się ta gra podoba w ogóle, seria z symulatora ziomeczka, zostawcie łapeczkę w górę, dzięki! A my let's go tutaj! Halo, ziomeczek ucieka z więzienia! Przebiłem się przez kartonową ścianę i co mi zrobicie? Nic mi nie zrobicie. Lecimy, lecimy z koksem. <laughs> Zamiast latać i plackować ludzi, aż po prostu któryś się wyłoży i mi da hajsu na nóż, potem zabawa z nożem. Zrobiliśmy to szybciej! Idę mu lepę sprzedać. Ej, ziomeczku! Czemu ty sikasz? Weź nie lej na mnie. Hej! O, odpowiedział hej. Jedziesz do Liberty City. O, też jadę, mogę jechać z tobą? Tak, wsiadaj, wsiadaj do auta. Dobra, słuchajcie. Ziomeczek nas podwiezie. Co prawda wolałbym sam pojechać, ale on nas podwiezie, a tutaj miał przerwę na małe co nieco. Jak widzieliśmy. <laughs> Także jedziemy. Bo generalnie ja to wcześniej wyciąłem, jak montowałem pierwszy odcinek, ale z domu jeszcze zabrałem jakiś prezent, słuchajcie. Tutaj prawdopodobnie chodzi o to, żeby ten prezent tutaj komuś dostarczyć. Zarób pieniądze, wejdź w taksy i jedź do swojego przyjaciela. Aha, dobra, muszę zarobić pieniądze. No dobra, słuchajcie, nie mam żadnej broni, która mogłaby mi się tutaj przydać. Mamy taksóweczkę, tak? 120 dolków, o kurde. <laughs> Jedziemy! Dawaj tym szrotem! Dawaj hajs! Give me your money! Hajsu! Dał hajs! Dobrze. Myk, 14! Ale to kurde, ale wy biedni jesteście. Taksówy takie drogie, a oni hajsu nie mają. No wstydzilibyście się. Nie wstaniesz? Co? Uwaga, mamy tutaj Supermana, słuchajcie. O, dał hajs. Dobra. <laughs> Pomogę wam. Dajcie mi tylko pieniądze. Coś leciało, coś leciało. Uwaga. 122! Jest! Mamy na taksę! Super. Dobra. Dawaj mnie też szybko tego. Tego Camaro, czy cokolwiek.
Fuck! Nie! Ja mam pieniądze, a wy mnie za mapę wyrzuciliście! Hatfuda tę grę! O nie! God damn it! Nie! <laughs> Patrzcie na to. Wziąłem się, wbiłem w ekipę typów. I mi dali tutaj zarobasa. 77, tak na dzień dobry. O, jeszcze tutaj leży, dobrze. <laughs> Co on po tyłku sunął, jak psy, które wycierają tyłki sobie. O, tych to przejechałem. Dobra. <gasps> O nie, on chce się bić. Aaaa! Uciekaj! Mamy tutaj z Wyrola! Z Wyrola 3000 Pro! Spadaj, gościu. O! Psułeś mi auto! Ha, ha. A, hojny byłeś. No, dawaj hajs. Dobra. Elegancko. Wszystkie fury leżą! Mamy tutaj Passata. Słuchajcie, idziemy do Passata. Może Passata nam nie wleci, nie wrzuci tutaj w kosmos. Dobra. A. Coś przejechałem, jakiś patyk. Pieniądze, pieniądze, pieniądze. Myk. O, jeszcze tutaj. Jest! Dobra, idę z buta do tej taksówki, w nic nie wsiadam. Biegniemy. Biegniemy do taksy. To miasto mnie nie lubi. Ha. Mój samochód dachował. Pomogłem ci, zapamiętaj to. Przestań pić. Na odwyk pójdź, ok? Okej? Dziękuję. Mam nadzieję, że się zrozumieliśmy. A w więzieniu nie mogłem nikogo splackować. O! Tam jakaś fura tańczy. Halo taksi! Mam pieniądze! Jedziemy! <laughs> Jedziemy stąd! Halo. Koniec. Koniec imprezy. <laughs> To nie jest miasto z jedynki? Hand the present over to your friend. Jest prezencik, zobaczcie. Ja właśnie go nie mogłem otworzyć, tak kminiłem. O co tu chodzi? Fajnie, a przyjaciel gdzie mieszka? Co, jakaś fabryka? Nie, no to nie jest zdecydowanie dzielnica domków. Także słuchajcie, lecimy na bok i szukamy terenów zamieszkałych. Na przykład tam są jakieś domki. Musimy znaleźć kolesia, który jest naszym friendem i musimy mu podarować prezent. Co wy na to? Woohoo! No super. Dobry? Zostałem przyjaciela?
No na kibelku? Nie, okej, dobra. To tu wchodzicie jak... A tu ktoś sobie za potrzebą siedzi, no nie? Co to za ustaweczka beze mnie tutaj się dzieje? Halo! Co tu się dzieje? Żółte koszulki. No dobra. <laughs> To lecimy na drugą stronę ulicy. O, otwarte! Tu mieszka mój ziomuś. Jest flaszeczka, to tak jakby pasowało, nie? <gasps> Jest! Your friend! Witaj. Proszę, to twój prezent. Cieszysz się chociaż? Ej. Game completed. Aha! Dzięki. Dobry ziomuś z ciebie. Dostałeś prezent. Co ty na to? Cieszysz się? Proszę bardzo. Proszę bardzo. A w moim prezencie był mop. <laughs> Także tak wygląda ta pseudofabuła, słuchajcie, w tej grze. <laughs> I teraz możemy sobie tutaj po prostu latać po mieście i robić, że tak powiem, zadymkę. Czyli tak wiecie. Klasycznie jak to w symulatorze ziomeczka. Oh my god, to była bomba! <laughs> Czemu ja się na ten dom nie patrzyłem? Wysadziliśmy mu chatę! Mojemu friendowi! Czyli to wyszło na to, że to przez tego ziomeczka, który tu mieszkał, nas wyrzucili z miasta. O to chodziło w fabule. I ziomeczku, jesteś gdzieś tutaj? Halo. Chcę zrobić jak w Postalu dwójce z tobą teraz. Chyba go nie znajdziemy. Ja pierdzielę, ale to było dobre. <laughs> Niespodziewane wręcz bym powiedział. Ja pitole, dobre, dobre. To kozak, kozak. Naprawdę. To się komuś udało. A gdzie ten typ odleciał? To jest zagadka na dzisiaj. Halo, zgubiłem przyjaciela. Czy ktoś go widział? <gasps> Tu są kuraki! Chodź do mnie! Chodź do mnie! Jest! Jest! Mamy OP broń z całej gry! O! Dawajcie! Kurak mocy powrócił! Balasi już uciekają, słuchajcie! Ta jest! Ta jest! Zadyma z kuraka! Coś mówiłeś, kolego? Skopa mi na łeb sprzedajesz?
<gasps> Policja mnie goni. Okej.
Fuck.
<laughs> Elo.
Hands up.
O nie, policja!
Fuck.
Nie!
This is police. Hands up.
Leję na was! <laughs> Biorę mojego sprzęta 3000 Pro i możecie mi, kurde, co najwyżej podskoczyć. <laughs> Woohoo! Mistrz kierownicy! Proszę bardzo. Oh my god. Mistrz kierownicy powraca. Driftem w każdym zakręcie. Drifty nie tak wyglądają, ale ja potrafię, słuchajcie. Tak się robi dzikie akcje. Myk, widzieliście? Dobra, tego nie było. Idźcie stąd!
Hands up. This is police. Fuck.
Idźcie stąd, bo was przejadę!
This is police. Stop. Stop.
Ja was ostrzegam!
Stop. Fuck. Hands up. Fuck.
Mówiłem, że was przejadę. I co? Aż cię z koła wyrzuciłem na kilometr. Goddammit, straciłem auto. Mam mało pieniążka, potrzebuję. O shit. O shit. Dobra, mam nóż. Mam nóż, jestem asasynem, zobaczcie, trzymam to jak asasyn. Widzicie? Zawsze działa. <gasps>
Fuck. Hands up.
Ha! O, coś kliknąłem.
This is police.
Panie władzo! Stay here. <laughs>
Stop. Stop. Fuck. Hands up. Stop. Hands up. This is police.
Walę was na ryj.
Fuck. This is police. Fuck. This is Stop.
Mam 2 HP.
Hands up.
No odwalcie się ode mnie, o nie. I padłem. Zobaczymy, czy trafimy do tego samego więzienia. <laughs> Co wtedy? Czy po prostu nas wypuszczą? O, koniec gry! Nie zrobili takiego typowego przejściowego więzienia. No i słuchajcie, przeszliśmy symulator ziomeczka 3, czekamy na kolejny. Parę słów ode mnie o tej grze. Nie kupujcie jej, bo to jest serio koniec, tu nie ma co robić tak naprawdę. Taka po prostu giera, że tak powiem, na chwilę, także macie tutaj w formie odcinka jak najbardziej. <laughs> Serio. Jak ja bym oglądał u kogoś symulator ziomeczka i bym nie był youtuberem, to bym tego nie kupował. Także taka porada ode mnie. To jeszcze jest za mało, żeby się tutaj pobawić, że tak powiem, trochę dłużej. Dobra, dzięki za oglądanie, do następnego, na razie, cześć, hej hej!